Dzień doberek. Eee, środa, dwudziesty trzeci. Bardzo wcześnie rano. <laughs> Mamy za piętnaście trzecią w nocy. Eee, ja lubię czasami tak wstawać, chociaż pierwszy raz mam coś takiego, że jestem w zimie i tutaj w Szwecji się dosyć mocno zastanawiałem, bo raczej po tych krajach nie startuje się w nocy. Eee, ale zobaczymy. Znaczy, powiedziałem sobie jedną rzecz, że wstanę, jak będzie duży mróz, no to nie będę jechał, a jest odwilż. Zresztą zgodnie z prognozami pogody, które tutaj miałem. Jestem przed Gävle na autostradzie. E, przepraszam, zaraz sobie zerknę. To jest E cztery chyba. E, Gävle, Gävle, coś takiego. Tak, na E cztery. Jadę na naszą norweską bazę. Czyli zjeżdżam teraz pięćdziesiątką szóstką do Västerås, potem na E osiemnaście aż do granicy i na, na Oslo, ale za granicą już na mniejszą drogę chyba jakąś sobie odbiję na Fredrikstad i Sarpsborg, czyli tam, gdzie mamy, gdzie mamy naszą bazę. Dlaczego tak? Bo mam jeszcze dzisiaj załadunek, a mam stąd pięćset kilometrów. Wczoraj przyjechałem, w sumie osiem i pół godziny jechałem. Ostatni taki większy parking z tego, co znalazłem. Chyba z tych, co wiem, może bym jeszcze na jeden doleciał, ale było miejsce, więc stwierdziłem, że, że stoję. I tak się zastanawiałem, że chciałem nawet zrobić godzinę, jedenastogodzinną pauzę. Czyli bym ruszał nie o trzy, a stanąłem tuż przed osiemnastą, czyli, czyli musiałbym stać i, i, i startować o piątej. Ale sobie potem popatrzyłem jeszcze raz na te zlecenia i mam dzisiaj załadunek w, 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 we Fredrikstad. Muszę jechać na bazę, odpiąć ten kontener, który mam za sobą, wziąć drugi, podjechać, załadować. Tam jest akurat blisko, zresztą to już chyba parę razy mówiłem, że my wszystko tam w jednym takim fyrtlu mamy do ładowania. Załadować e, olej sojowy, wrócić na bazę, zapiąć tego, ten kontener, który tutaj mam, zapiąć na tył, no i jechać do, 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 do Szwecji, do Karlshamn. Także w czwartek był rozładunek. I sobie pomyślałem tak, stąd mam jakieś osiem godzin jazdy, czyli dziewięć godzin muszę liczyć. Jak, więc jak ruszę teraz o trzeciej, to będę gdzieś na dwunastą, na pierwszą na załadunku, czyli jeszcze ok, ale jakbym był na piętnastą na załadunek, to ci Norwegowie różnie pracują, więc yy, wiecie co, czekajcie, ja sobie tak może, nie wiem, czy to będzie widać, ale chcę sobie kawę yy, zasypać mojego <laughs> ekspresiku. Już przygotowane, tylko kawę, wodę wlałem. Yy, robię tylko kawę i yy, nie jem nawet śniadania, bo stwierdziłem o trzeciej w nocy, to mi się nie chce jeść. Mm. I tylko kawusia. I jak będę robił czterdziestopięciominutową pauzę, no to wtedy sobie zjem, ee, zjem śniadanie.
Właśnie taki ekspresik mamy. Przez to, znaczy w każdym samochodzie jest, bo to też chyba jest skandynawski wymóg, żeby, żeby był tak zwany socja dla kierowców. No akurat w tym samochodzie korzystam, my tylko w dwójkę jeździmy, więc jakoś nie mam, nie mam obaw, zresztą zawsze, zawsze ja, i ja czyszczę ten ekspres, widziałem, czy Jacek też bardzo fajnie, więc nie ma problemu. Wracając, yy, zjem sobie za cztery godziny, czyli gdzieś koło siódmej. Yy, jak będę robił czterdziestopięciominutową pauzę, którą, którą muszę zrobić. Yy, I też dlatego się zdecydowałem, bo wyszedłem na dwór sprawdzić ob-, obchód samochodu, zrobić, sprawdzić. Zobaczyłem, że jest odwilż, więc stwierdziłem, że jadę. Oczywiście trzeba ostrożnym być, bo mogą być lokalne przymrozki i tak dalej, i tak dalej, ale, ale jadę, bo mm, plan mam taki, że właśnie tam się załaduję, wrócę na bazę, zepnę linka i raczej już nie będę jechał. Raczej wtedy tam sobie zrobię też pauzę na bazie i dopiero e, ruszę, ruszę, czyli jakbym załadował jeden, trzynasta, piętnasta, szesnasta byłbym z powrotem na bazie, zepnę linka, szesnasta, zrobię jedenastogodzinną pauzę i wtedy następnego dnia rano pojadę, bo jest siedem godzin do, do, do Karlshamnu, więc, więc byłoby to idealne też, że po południu w czwartek byłbym na rozładunku, czyli tak jak, tak jak e, trzeba i, i powinno być dobrze. A mówię, a tak jak sobie zacząłem liczyć raz, że mam jeszcze wszystkie trzy dziewiątki, ponieważ wczoraj na, tak jak robiłem pauzę też dziewięciogodzinną, ale byłem w ciągu dnia po trzygodzinnej, więc, więc miałem łączoną regularną, czyli nie zabrało mi tego, tych, tych moich bonusów, więc tutaj stwierdziłem, że jedną mogę i te dwie godziny mogą mi dać o tyle, że dzisiaj jeszcze załaduję, a nie będę musiał do jutra czekać, więc się plan nie posypie i, i, i w ten sposób. Dobra, mamy zaraz yy, zaraz yy, odpalamy samochód, zwijamy zasłonki i no i w drogę, i w drogę. Dobrymi drogami tutaj będę jechał, znaczy częściowo znam, a potem no to jest jak gdyby droga łącząca Sztokholm z Oslo, więc, więc też raczej jest e, e, raczej też jest zadbana i, i nie powinno być tutaj problemów z odśnieżeniem ewentualnym. Okej, dobra, będę później jeszcze się włączał. Dzień dobry.
Jezu, co to za zakłady duże. Eee, jest już środa, dwudziesty trzeci listopad. Mamy godzinę dziewiątą czternaście. A ja już od no, sześciu godzin w drodze, nie? Mam przejechane pięć godzin dziewięć minut dzisiaj. Eee, no tak jak mówiłem w poprzednim wejściu, wyruszyłem o trzeciej, <clears throat> no i jadę, cały czas jadę. Eee, omijam w tej chwili od północy jezioro Wa-, Wa-, Warenr, Waren, Wa-, Waren, przepraszam, nie mogę się wysłowić. Największe jezioro tutaj w, w, w Szwecji. I zaraz zjeżdżam tutaj dalej drogą na Oslo. Dopiero za granicą norweską będę, będę, będę odbijał Varenrn. O, tutaj część tego jeziorka, no ono jest no olbrzymie to jezioro, tak? Największe, największe w Szwecji, jak sobie zerkniecie. Nie mówię, tutaj północną stroną pomijam. Eee, dopiero za granicą będę odbijał na drogę dwadzieścia dwa na, na e, Fredrikstad i tam, e, tam na, e, jest nasza baza. Zresztą to już też wszyscy wiedzą, <laughs> kto, kto ogląda. E, teraz akurat zaczęło padać, mm, ale zaczniemy od początku. Jak ruszyłem rano, to pierwsza rzecz sprawdziłem, mm, czy jest mróz, czy nie, bo stwierdziłem, że jak będzie mróz albo będzie nieprzyjemnie, no to jednak odczekam te dwie godziny jeszcze i tą, tą pauzę jedenastogodzinną odkręcę, ale był, e, był, e, była odwilż, więc, e, więc stwierdziłem, że jadę, no i, no i na razie jestem z tego zadowolony. Eee, jedną pauzę zrobiłem za Warstars, piętnastominutową toaletę. Potem wyruszyłem i tutaj właśnie na, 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 na północy tego jeziorka dokręciłem trzydzieści minut pauzy za, za ober, za ob... Kurczę, no dzisiaj coś mi nie idzie z tymi nazwami tutejszymi. Eee, odbicie E osiemnaście W stronę na Oslo, to tam kawałek za tym stanąłem i, i trzydziestominutową pauzę dokręciłem, tam śniadanie zjadłem tak jak chciałem i, i jadę. E, cały czas jest na plusie. Przed chwileczką jak jechałem, no to padał taki śnieżek i było mokro, a teraz widać, że się, że deszcz ze śniegiem zaczął padać i, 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 i wszystko mi tutaj topi. No, mógłbym tutaj tankować, bo jest moja stacja, ale no jeszcze nie potrzebuję. No takie trochę inne tereny. Pierwszy raz tą drogą jadę, nigdy tutaj nie jechałem. Eee, granicy też w tym samym miejscu, w tym miejscu, w którym e, będę przekraczał, to jeszcze nie przekraczałem. Powinienem być przed dwunastą, koło dwunastej właśnie na bazie, więc tam się wypnę i przepnę i jadę ładować. Przez to, że wstałem też o godzinie trzeciej, no to ja dzisiaj mam do, do szesnastej czas pracy, ten regularny. Dzisiaj już nie będę na pewno skracał, tylko chcę rzeczywiście do tej szesnastej stanąć, zrobić jedenastogodzinną pauzę i wtedy dalej jechać. Zobaczymy, o której załaduję, ale raczej się z bazy nie będę ruszał, bo też e, prysznic trzeba wziąć mm, i, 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 no i troszeczkę odpocząć. No w takiej pogodzie to jeszcze tutaj nie jeździłem. Przed chwileczką akurat wyciągnąłem kamerę, bo stwierdziłem, a trochę pada, no, na, śnieżek pruszy, no to w śniegu coś ponagrywam. A, a teraz zaczęło po prostu deszczem padać. Na map, na G P S-ie, na, na Sydziku widać, w którym miejscu w tej chwili jestem. No dobrze. Jak dojadę, to pewnie jakieś jeszcze podsumowanie dzisiaj wrzucę. No ja myślałem, że będzie ciekawiej w pruszącym śniegu. Niestety deszcz. Jakaś Scania mnie wyprzedza, więc też i kolejny są, więc nie chcę, żeby mi kierownicę <laughs> wyrwało. Okej, to do później. No, akurat GoPro mi się ładowało. Eee, podłączyłem, ale tak chwyciłem sobie na kabelku. No i właśnie w takiej zimie teraz zaczynam jechać. Zaczynam się wspinać pod górę. Nie wiem, nie jechałem wtedy nigdy. Mam pięćdziesiąt sześć kilometrów do granicy i w takich oto warunkach zaczynam jechać. Dobra, na eko mi puścił samochód, zobaczymy, bo tak wjeżdżałem. Teraz będzie zjazd, dlatego się rozłączę, ale tutaj mamy ładne zimowe warunki, plus jeden stopień. Dobra, na razie.